To jest odliczanko, no.
I był to zwykły dzień, kiedy gramy sobie w Business Tour z Plagusem.
Business Tour. Piękny business tour.
Business Tour.
Siema.
O, jakiś kleptok i klep, i kper, kper.
Camper, kleptok. O, drużyna K.
No, drużyna Kleptok i kper.
Kleptok i Caper.
No.
<laughs> O, i na dublecie.
O, patrz, jakie kostki miał, widziałeś to? Jakie dynamitowe kostki miał, patrz, co za typ, jakie...
O! Co za chłop. Patrz, patrz, co on robi w ogóle.
No, ale widać, że to jest jakiś chyba ten pay to win pewnie, patrz, jakie kostki ma, widzisz to?
Po domku kupuje tylko. Pa, pa, pa.
Dynamitowe kostki. Ja słyszałem, że jak masz dynamitowe kostki, to podobno ci wszystko wchodzi, wiesz?
Patrz jaki ziomek, po domku kupuje już.
I kupuje po domku, co nie? Widać, że jakiś ten...
Teraz ona. No, będziemy płacić. O, i ona ulepszy.
Ona ulepszy, bo oni taktycznie grają, że wiesz, że się podział obowiązków jest.
Tak. No, ona wyprowadza psa, on robi zdjęcia.
<laughs> Niedobrze. Nie, plaga.
Bez... Nie no, Bladii, nie żartuj sobie, no.
Plaga. Dobra, weź tam Rzym.
Ja dole, stary, no.
No, dawaj Rzym.
Też kupuję jeden tom, taktycznie. I te wich.
No, tak, bo to jest taktycznie rozegranie.
Nie, to jest sportowy poziom, widać teraz.
Ej, ale on patrz, on dynamitowe kostki ma i zobacz, co on robi. On ma 3 posiadłości. On ma 3 posiadłości, bo leci...
Nie no, chłop jest pijany ewidentnie.
Ej, zobacz, co tu się dzieje, plaga. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi przeciwnikami, ale to jest jakieś nieporozumienie.
No. Nie no, mistrzostwa świata już.
<laughs> Las Vegas robi.
I jeszcze pójdziemy na to Las Vegas.
No, weź, plaga, to jest nieporozumienie, co tu się w tej... Dobra, ja wypłacam, no nie będę siedział jak debil.
Ja też nie rozumiem, co tu się dzieje. Co?
Dobra, nie ma, w Rzymie są.
O, dobrze, zabrane. <laughs> Rzymie.
<laughs> Nie ma, w Rzymie są mistrzostwa.
Ale mistrzostwa.
Sorry, sorry, ale mistrzostwa są w Rzymie, plaga. Patrz, jakie biznes się kręci.
No, 240 koła, no to wiadomka, nie? No i do Las Vegas mówiłem?
O. Ja pierdykam, plaga.
Przecież to jest żart jakiś, nie?
No, straszny żart.
Jak to jest możliwe? Z takiej odległości.
Straszny żart, mamy jedną <laughs> miejscowość.
Ech. Na dublecie znowu chłop.
Mamy jedną miejscowość i idź na podróż będzie, nie, i zniszcz jeden budynek!
Zniszcz budynek. Serio? Jedyny budynek, który mam i on go od razu niszczy. Czy to nie, to jest...
Nie!
Pierwszy raz trafiłem na cheatera w tej grze.
Ej, no przecież to się <laughs> już ma, on ma 4 posiadłości, plaga.
Autentycznie. No i na dupca na dubletach cały czas.
A zobacz, no a ta jeszcze wszystkie te... My mamy jedno pole! Oni mają 5 posiadłości, my mamy jedno pole!
Tak. I znowu na dublecie. Pa, znowu dublet. Już przegraliśmy.
Nie no, nie, no ja nie wytrzymam w tym biznesturze, co? I ona wszystkie wyspy teraz powykupuje.
Patrz! Jak to jest możliwe w ogóle? Jak można mieć taki dobry run?
Plaga, my nigdy nie mieliśmy takiego dobrego rana.
Nie.
Dobra, idę na podróż.
Na podróż.
<laughs> Gdzie chcesz, żebym sobie wypodróżował? Do Sydney, bo jest chyba A nie, Sydney, bo jest festiwal.
Nowy Jork se kup. Albo Sydney, no. Dobra, biorę Paryż, chociaż tyle. Jejuś.
Ja pierdykam, to nie wiem, nasz chyba najgorszy run ever. Patrz, przecież oni mają 3 wyspy już.
No, Cypr. Fajnie.
Nie, no ja pierdzielę, ja nie lecę do Bali. Nie, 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 nie chce mi się tam. Najwyżej przegramy to.
Nie, nie ma szans. Bierz Sydney. Jak przegramy, to przegramy. Nie, nawet nie będzie mi żal tego meczu.
No.
3 minuty, a chłopy już mają to absolutną dominację, nie?
Nie, to jest totalna... Ta, zobacz, co tu się dzieje.
Patrz, prawie Bali trafiła.
Prawie Bali trafiła. Jakby trafiła Bali, to byłoby XD.
Nie, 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 nie. Dziwne rzeczy się tu dzieją, Bladii, naprawdę. Podejrzane ruchy jakieś.
Zobacz, co tu się dzieje.
I oni cały czas na dubletach.
Cały czas na dubletach. No przecież to jest, nie wiem, w życiu nie miałem tak złego rana, no przecież to jest śmiech na sali ogólnie.
No mówię ci, to cheaterzy są. Masakra, masakra. No, Sydney stoi, być dobrze.
No, Sydney stoi.
Jakoś to będzie.
I jeszcze Chicago kupię, a co tam?
Oj, Chicago, pięknie. Teraz ty idziesz dobrze. Trochę się odkujesz, no. Tak trzeba żyć właśnie.
A co się będę ograniczał?
I jeszcze raz.
I na start, my.
I do startu. Pyk. Niech patrzą, co to jest mistrzostwo, kurde.
Extra roll, czemu nie? I myk do Rzymu, proszę bardzo.
Oczywiście. I do Rzymu. Na mistrzostwa.
Mistrzostwa w Rzymie, najlepsze na świecie.
No właśnie.
Patrz, 3 nieruchomości w jednym ruchu.
Tu. 720 tysięcy tam od razu.
No.
Grenadynka, proszę.
Ale zobacz, w ogóle w jednym ruchu z 3 budynki postawiłem.
Domek. No, to było bardzo dobre.
No, widzisz, tak to się robi. Ale nie mógł wejść, nie mógł wejść.
Dogoniłeś ich trochę. Bo on też na dublecie, patrz. On cały czas dublety zalicza.
Ta, patrz, na dublecie cały czas leci. Dobra, on teraz skończy, wejdzie na Bali, jest pewnie ending. Więc będzie prawdopodobnie dupiany jest, co on w ogóle robi najlepszego.
Chłopiec pijany. No i ale naprawdę on co rundę ma dublet. Jak to jest możliwe?
Co nie? No, kostki pay to win słyszałem, że tak to działa.
I ciągle kupuje.
O!
No nie, no przecież...
No! Dobrze! Co za dużo szczęścia, to niezdrowo. Tyle z kwestii Sydney.
No i to jest niemożliwe, no. Jak oni to robią?
Całe moje oszczędności włożyłem w te Sydney i oni to rozdupczyli. Całą jakby miłość, dobra, miłość włożyłem w Sydney, oni rozdupczyli moją miłość w Sydney. No jest mi bardzo przykro ogólnie, plaga ogólnie.
Ja nie wiem. No i do Mediolanu, no oczywiście, nie dało się normalnie.
No.
To, kurde, tyle pustych rzeczy dookoła, ale nie, Mediolan.
To jest wtedy plaga, ale
I on na Warszawę od razu.
przewiduję niestety rychłą klęskę tego ranu.
Nie, no mówię ci.
Mam jedną miejscowość.
Pierwszy raz trafiliśmy na cheaterów. Patrz, i Kraków od razu. Jak?
Ja pierdykam, <laughs> trzymaj mnie, plaga.
Jak to jest możliwe?
Przecież oni, co tu się najlepsze, przecież ja mam pole śmierci przed sobą, ja nie mam pieniędzy, a jedyne moje miasto jest, to jest Chicago, bo zniszczyli mi Sydney.
No stary. Ale oni robią co chcą, że oni se chodzą i kupują wszystko po kolei.
O, dobra, tyle w temacie, po Chicago, po Chicago.
Nie, no to pograli.
Jedyna moja miejscowość to była. No to pograne plaga, generalnie pograne.
Nie. Fajnie, fajnie. Ty już walczysz o życie, nie?
Tak, ja już walczę o życie, a gra trwa 5 minut.
<laughs>
<laughs>
Ej, bez kitu.
No przecież to jest śmiech na sali, oni nigdy nie weszli na nasze pole, my w ogóle nie mieliśmy pól.
No ona bezludną se pójdzie, teraz będzie zarabiał.
Dobra, pójdź na tą... O, i pójdzie, no i chillera, teraz se chilluje.
I na dublecie oczywiście, no bo jak?
No tak, no wiadomo, że dublecik musi wejść, no bo bez dubletu to nie ma dobrej gry.
No, jak można cheatować w takiej grze jak Business Tour? I tak, kolejna nieruchomość.
O, Wenecja, dobrze. Bo co za mało nieruchomości to niezdrowo.
Ej, oni kupują po dwa domy na mapę i wszystko kupują, kurde, na najlepsze. Trafiają.
Ta.
Jedno za drugim.
O, patrz, proszę, Granadę ci ulepszę.
Nie.
Będziesz miał tu biznes.
A dzięki, właśnie tak marzyłem o tym. Oj, rzucił pomidorem w ciebie jeszcze.
Będziesz miał biznes. Jeszcze rzucił pomidorem. Żałosne.
Jeszcze cię zaczepia, no, do Nicei, no.
Co nie?
Potrzebowałem tego.
W Nicei tylko 200 tysięcy.
Ech.
Co się przejmujesz?
Nie, no, bez żartów, no.
O, wykupił się, bo on wie, że trafi na Hamburg. Nie, do siebie na ten, Dubaj.
<laughs> Co za chłop. O, do Londynu, witam.
O, ciekawe, czy wykupią, może wykupią Londyn.
Nie, nie jest taki głupi chyba, co?
Nie, nie stać ich.
Oj, nie stać tego.
Dobra, ja chyba zostanę na tej bezludnej wyspie.
O, zostań, pewnie, że tak. Nie masz pieniędzy, nie masz nieruchomości.
Ja nie będę już wychodził.
O, ja na szansę? Wybierz miasto, które organizuje mistrzostwa.
Co tam ciekawego masz? O, super.
Rzym podwójny.
No to chyba Rzym, no bo Rzym jest najlepszy w tym momencie.
Tak. 960 koła, gościu.
Co nie? Potężny Rzym.
Pyk. No, do siebie se poszedł. Pewka, że ta. Przynajmniej nie może tego ulepszyć. No ale to już mogą.
<laughs> O, chyba hotel się szykuje.
Nie.
Hotelik w Lyonie, taki luźny.
Żarty żartami. <laughs> Namiot zbudowała skubana.
Dobra, ja tu zostaję, już nigdzie się nie ruszam, już mi się nie chce. O, weź, już zostańmy tutaj, już dajmy sobie spokój już.
Ja też siedzę z tobą. Ja tu nigdzie mi się nie śpieszy. Niech sobie biegają.
Ta, niech wszyscy wykupią wszystko.
Warszawa, oczywiście, no bo co, nie?
<laughs> Niech se zbuduje lepszy dom.
<laughs> Ja pitole. I ten mecz jest taki okropny, że to jest się w głowie nie mieści, nie?
<laughs> Ale powiem ci, ja mam wrażenie, że wszystkie nasze mecze są okropne, nie wiem, o co chodzi.
Ja nie wiem, po co my w tą grę jeszcze gramy, brat.
<laughs> Ale zauważyłem, ja nie wiem, czy ta gra po prostu stwierdziła, założyła z góry, ci będą mieli zawsze pecha. <laughs>
Nie, no, musimy chyba jakiegoś skina kupić, musimy im dać zarobić i naprawdę.
Ja nie wiem, o co chodzi. Ja nie wiem, o co chodzi, no.
Nie.
Teraz plaga powinieneś dubleta wyrzucić, żeby...
Pewnie tak będzie.
<laughs> Nie, dobra, siedzimy.
No. Nie, ten Rzym niech ich skusi.
O.
Nie, oczywiście, że nie, on sobie Mediolan ulepszy.
Nie, no gdzie tam Rzym? Oni w Mediolan muszą ulepszyć. No fajny by był, jakby Rzym wszedł, ale nie, Rzymu nie będzie. Nie będzie. W ogóle ja mam jakieś miejscowość.
No, niestety. Szanghaj i Menelpol drugi. Ale fajnie, fajnie.
Yeah! Dwa MNL pole. Najlepsze, że oni jak Paryż odkupią, to też wygrywają, bo mają liniowy.
9. minuta.
No dobra, już wiesz co, rzućmy po prostu kostką.
Tak.
Ja już, to już jakby, myślę, wydaje, że nie ma co. To już...
<laughs> Dublet i szansa.
O, duble, dobrze.
Wybierz miasto do zniszczenia. Uuu, Kraków milion.
O, Kraków, dawaj.
Pyk, nara goście. No i co wy na to?
Nie ma Krakowa. Zemsta.
Jesteście zabawni. Tyle wam powiem. Mistrzostwo świata na dublecie.
Do...
Oczywiście, że sobie weźmie w Rzymie moim kochanym.
<laughs> Rzym najpotężniejszy.
No. Cyk.
O, jeden, półtora
I na Las Vegas, żeby to wisienkę na torcie.
<laughs> Ta, wisienka na torcie.
Wiadomo.
No dobrze, szansa ci wleciała, ale spokojnie, on se Sydney teraz kupi.
Musieli coś dostać.
Wiesz, dla niego nic straconego, on ma pełno pieniędzy.
No.
No to na chillu sobie to robi wszystko, rozegra.
Ta, on to ma dużo pieniędzy. O, ona se ominie Rzym, pójdzie na Hamburg, może sobie dokupić. Co zrobi?
Ach.
A, dobra, do Londynu, no jakieś tam drobniaki.
O, do Londynu. Zawsze coś, zawsze coś.
A, nie ma pieniędzy, musi coś sprzedać, to się rzadko zdarza.
Nie ma pieniędzy. Dobrze. No i coś na dole pewnie sprzeda. No, Wenecja poszła, dobra.
Poszła. W ogóle najlepsze jest to, że ja w ogóle nie mam chyba żadnych pieniędzy. Znaczy żadnego tego pola. Żadnego, muszę wyjść już teraz.
No.
Nie mam nic, ale idę na szansę.
O, na szansę go.
Uwaga, ochroń miasto. Które chronimy? Rzym.
O, nice. Rzym, bo tam jest, wiadomo.
Rzym. Tak, bo tam jest Rzym grubo, więc nie ma.
Mistrzostwa już chyba czwarte z rzędu organizowane. O, Kraków.
Co nie? O, Kraków, zobacz, kup jakiś domek czy coś.
A, odkupię im ten Kraków. Niech się bujają frędzle. Oczywiście, że tak. Odkupujemy się.
Ta, wielki comeback.
Tak. O, i ta na dublecie.
Ale co z tego, że ja wejdę na jedno pole, to już przegrywam. <laughs> O, patrz!
O, do Krakowa przyszedł. Siema.
Wielki comeback, nie ma pieniędzy, musi coś sprzedać.
Nie ma pieniędzy! Patrz!
A, skończyło się.
Robimy to. No, pajacowanie.
No. I on teraz nie wie co sprzedać, bo ma same potężne pola. Zobacz, Las Vegas sprzedał.
Las Vegas sprzedał jedno z najlepszych, co za chłop.
Tak, ale on nie miał w ogóle co sprzedać innego. Musiał sprzedać to, inaczej by Menelpol by popsuł.
A Pekin nie jest jego?
Ale popsułby Menelpol, a on nie chciał Menelpolu popsuć chyba.
No tak. O, Las Vegas, proszę bardzo.
Dobra, i uwaga, Sydney. Jest! Jest!
Nice.
Nie mam żadnej miejscowości, ale do Sydney wejdę.
Pięknie. I wypłat.
Tam Chicago, Las Vegas, Nowy Jork jest pusty. Nie, ja wchodzę do Sydney!
Coś. Oczywiście, że tak. No i pa, co tu się dzieje?
Plaga, jaki wielki comeback, no.
Tu. Gościu, Hamburg jeszcze te wezmę.
Dobra, spokojnie, zaraz do Sydney sobie pójdziesz, to ci się zmieni ten nastrój. Masz domek? Masz, masz, dobrze. Na pole.
Mam działeczkę. I na szansę, cyk, patrz.
Patrz, no plaga.
Wszystko gdzieś się zaczyna.
Teraz oni cię zaczną ci teraz wyzywać, wielki comeback. O, kurde, jak zrobił okrążenie, jak król jakiś, co nie?
O! No, tak, normalnie.
Pokupował kilka pól i do siebie wrócił.
To sobie jeszcze ulepszę.
No, plaga.
Cyk, na domek.
Ty to potrafisz tutaj inwestować.
No.
Najlepsze jest to, że oni wystarczy, że na Bali wejdą i skończą grę.
No Hongkong. A blisko było.
No.
Nie, Grenadę mam, patrz. A nie, były wyspy.
Ale nie, Bali to jest wyspy. Oni wystarczy, że na Bali wejdą, jest koniec.
Kurwa. O, ucieknie. Dobrze, nie ma hajsu, to nic nie siedzi.
Tak, jak Bali wejdą, to jest ending ogólnie. To tak tylko... Ale ja mu...
No, masz rację.
Ach, wydaję moje ostatnie pieniądze. Jeszcze jedno pole, plaga, jestem martwy, bo nie mam na jak co sprzedać już jak coś.
No, przynajmniej masz. O, biorę Bali, elo.
O, dobra, blokuj, blokuj, blokuj im Bali.
Blokuję skubańców, nara. Frędzle.
Nie mają Bali.
Bo ja mam farta.
No masz, tylko nie masz pieniędzy, to jest jeden problem.
No i Hamburg.
Oni... Dobra, ale może wejdą w końcu na... Może wejdą w końcu na twój Rzym, bo to oni kusi, ale widzisz, no kusi, ale nie.
No, ten Rzym to tak czeka.
Se ulepszą Berlin.
Nie, do Berlina se pójdzie.
Najgorzej, że teraz masz pole śmierci, masz Sydney.
No. No i nie ulepszył.
On jeszcze na dublecie, patrz, leci przez pół pola.
Jak zwykle, on cały czas ma dublety. Zwróciłeś na to uwagę, jak on często ma dublety?
Tak, tak. Cały czas ma dublety, gościu.
No. Chłop ma jakieś ważone kości na bank. No. Czy coś tam.
O, ta też do siebie.
Fajnie, fajnie.
Patrz, nic nie kupują w ogóle, oni mają taką dziwną taktykę nie kupowania nic. Dobra, jestem biedny, ale kupię ci hotel, proszę.
No już teraz trzymają kasę. Dziękuję. Oni już trzymają kasę.
Jak to będzie... Tak, oni trzymają hajs, bardzo dziwna ten strategia.
Wiedzą, że teraz będą deptać, to muszą mieć hajsik, nie? O, siema, nic tu nie kupię, bo mnie nie stać. Ale za to rzucę sobie dubletem. O, i na podróż.
O, dobrze, podróż, ładnie.
Elo. No. Fajnie, fajnie. No, ale tylko pieniędzy nie będę miał. Ale może mi wdepną. O, wdepli. Fajnie, fajnie, fajnie.
No fajnie, wdepli, wdepli.
Dzięki za hajs. I patrz, on znowu ma dublet.
No mówię, on cały czas na dublet, przez całe życie na dubletach leci.
Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
Co nie? On pół życia na dublecie leci. O, ach, ominęło Rzym.
Minimum. Ach, tak blisko.
Jeszcze 50% zniżki.
Na zniżce to se wejdzie pewnie w Rzym wtedy.
Ta, no zniszczę to sobie wejdzie w jakieś gówniane pole. Dobra, lecimy.
O, Szanghaj, dobrze.
No, dublet, dobra, ostatnie pieniądze wydaję. Jeszcze żyję, co ciekawe, mimo że mam tylko 154 tysiące, uwaga. Nie, jeszcze szansa, jeszcze żyję.
Szansa. Co to będzie?
O, jeszcze dostałem trochę pieniędzy.
O, nice. Dobrze, dobrze.
Miło.
Coś tam zarobisz zawsze, nie?
Dobra, coś tam zarobię, co nie? Jakieś drobniaki. Jeszcze żyję.
Nie, generalnie jest w takim porządku. Biorę Nowy Jork, bo to sobie tak polecę.
Dobra, to poleć, ta, zrobisz te kółeczko, trochę zarobisz.
Po prostu kółeczko zrobię. No. I pójdę na Warszawkę. Czy jakiegoś Lajonka, nie?
<laughs>
Wiadomka. No, rzuca pomidorami, już się denerwuje, już wie, że przegrywa.
Ta.
Traci kontrolę.
Ta, wie, że ma przesrane.
No i oczywiście, że Lajonek, no bo przecież jakby mogło być inaczej, nie?
Ach, no. No tak, bo oni nigdy na twoją Wenecję tam nie chcieli, czy tam nie chcieli, na Rzym nie chcieli wejść.
A jakie... Ech, uwielbiam tą grę, nie? No.
No ta gra cię kocha, nie ma, może to jest jakiś tak, musisz poczekać chwilę przed rzutem kostką, nie wiem.
No.
<laughs>
To jest żenada po prostu, <laughs> to jest żenada.
To jest straszne, że nada.
No, już sobie dobrze radziłem, nie? To musi to zniszczyć. No serio, nie wszedł tam na Rzym.
O, może będą mieli zniszcz przeciwnikowi. Nie, tracić 50 tysięcy.
Tracisz. Ale Rzym ominął, no, paru wojen.
No minął Rzym, oni w ogóle omijają Rzym, co nie?
No wojen mieli.
Zobacz, Rzym to mają totalnie wyrąbane. Wchodzą gdzie chcą. O, na pole Mistrzostw Świata.
O, pole, a, nie na miasto.
No, nie na miasto, tylko na pole.
A, to na ja.
No standardowo.
Jeszcze mi zabrał mistrzostwo moje.
Jakby kto by się spodziewał, panie Plaga? Kto by się spodziewał, że tak to się skończy?
A, to jest naprawdę.
No.
Ten chłop jest szalony, nie?
Kto by się spodziewał? O! O, 5 milionów.
5,5 miliona. No, fajnie.
O, na podróż jeszcze, dobra.
Podróż, no. Ale na dublecie, zauważ, na dublecie jeszcze to zrobiła.
Na dublecie. Tak, ja wiem, Plaga. Dobra, no, ja tu jeszcze dam pieniądze.
No przecież nie mogła normalnie tam pójść.
Proszę bardzo, macie pieniążki.
No ja sobie na bale pójdę, też na dublecie.
Na bali, na dublecie, proszę pana, jak król na dublecie.
Jak król Mediolan na dublecie.
O, do Mediolanu teraz ten na dublecie wyjdziesz i do Sydney jeszcze na dublecie musisz pójść.
No. Nie wiem, pewnie Berlin tak spokojnie na deser.
Bo co?
Nie, Las Vegas na dublecie.
Nie, nie, jaki Las Vegas, posiedź na bezludnej, na spokojnie.
O, super, i to na bezludną, nice. No i dobrze, oszczędzę trochę hajsu, niech oni biegają.
Ta, oszczędzisz. Tylko że oni nie mają ci nawet gdzie dawać ci tego hajsu, bo nie mają, nie masz festynu już nawet.
No tak, no już jest lipa trochę, nie?
No, bo wiesz, jak jeszcze było, że miałeś ten Rzym, to jeszcze była szansa. A teraz patrz, patrz, co oni robią. Menelpol mają w Las Vegas, patrz, patrz, patrz.
No i Blanzo, Przegrywamy, koniec tego.
Patrz, co się dzieje. Nie, nie przegrywamy, muszę z Granadę odkupić jeszcze.
Nie, to już jest koniec dla nas.
Tak, to nie, no to patrz, ten kper to ma jeszcze 1,5 miliona.
Początek przegranej to już.
Przecież to jest śmiech na sali jest.
No, na tym Lionie się dorobił.
Po 5 minutach już tam skopali dupsko ogólnie.
No, idziesz na bezludną.
<laughs> Idziesz na bezludną.
No oczywiście, że tak. Jak już sobie kupili wszystko, to teraz idą na bezludną. Nie no.
O, dobra, ending. To była formalność, tak długo pożyłem.
Fajnie, fajnie.
Masz tutaj moje resztki.
Żenujące.
Żenujące. To mało żenujące, to mało powiedziane.
Żenujący wynik, naprawdę. Płacam pieniądze, nawet nie będę tego przeciągał, bo po co?
Nie no, przecież siedź tam. A dobra.
Nie, nie, idę, idę. Nie, jak ty już odpadłeś, to co ja tam będę siedział na wyspach? Nie ma szans. O, <laughs> jeszcze raz sobie mistrzostwa klepnie. Ej, ten chłop ma takie szczęście, że to naprawdę jest podejrzane.
A co to?
On wszystko robi idealnie.
Nie, nie, jest ten.
To jest tak dziwne.
Ta, to szkoda gadać.
Ona miała kartę wyjścia? O, i na mistrzostwa jeszcze raz se pójdą. 3 razy pod rząd se mistrzostwa podbijają, patrz. Co jest tak?
Nie, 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 no nie ma o czym gadać, plaga, nie ma o czym gadać, już tam.
O, i do Sydney? Tak, super.
To już ten, już tam przewal wszystko i kończmy to.
Oczywiście, że tak. Patrz, patrz, patrz. Cyk, cyk, cyk. Świetnie jest. No, jest naprawdę ładnie.
Przewal już wszystko, już zakończmy to, bo to jest żenada ogólnie. To, co tu się dzieje najlepszego.
Ta gra się zepsuła. Pamiętam, jak ją graliśmy kiedyś, lata temu. To była prawdziwa gra, nie to, co jest teraz.
Co nie, wtedy to były emocje, nie to co teraz.
Tak, teraz to jest żenada po prostu. To normalnie się grać nie da. No, ewidentnie.
Oni najlepsze, co praktycznie gdziekolwiek wejdą, to wygrywają. <laughs>
No, oni robią co chcą, pa. Ja nawet nie mam na Nicę. Nie, to jest...
No.
Dobra, ja już klikam bankructwo, nie? To nie ma sensu.
Tak, klikaj bankructwo, nie ma co. Już daj spokój.
Tak. Po co to komu?
Tak, już szkoda gadać. Nie dało się tego wygrać.
Po co to komu? Tak.
Żenujące. Dobra, i tym akcentem kończymy odcineczek.
Ta.
Elo, elo!
Jojo.